Cześć, siemaneczko wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Assassin's Creed Valhalla. No i oczywiście w następie nasza piękna liczba subskrybentów, nasi wspierający, no i oczywiście wszystkie najnowsze suby. Dzisiaj zajmiemy się misją Czarne Chmury, gdy wychodzą na jaw ponure wieści o losie Sigurda. Czas podjąć trudne decyzje. No i oczywiście musimy odpocząć w swojej izbie, no oczywiście wskoczyć chyba do naszego pięknego łóżka. Więc czekajcie, umieść jakieś zapiski. Dobra, połóżmy to tutaj. Myślę, że to nie będzie mi do... Nie wiem w sumie dlaczego tutaj to, ale niech sobie leży, dobra. <laughs> No to cyk fuch. Pięknie wyrko. Pś, pś. Chyba nas napadną, ale nie wiem, nie wiem.
Eivor! Eivor!
Dobrze, mamy tego pieska, nie? Zawsze troszeczkę bezpieczniej. Może mu się to śni po prostu, nie? Też tak może być. Zobacz.
Face me, Eivor!
Staw mi czoło. O kurde. O, ty brzydalu jeden.
Stop there, Wolf-Kissed. This ends now.
Serio? Chcesz się ze mną bić?
Dag, turn around and walk away.
Your habits are not my own, Eivor. I do not flee responsibility for the sake of my glory. I stand firm with my people. For many months, I have stood at your side, keeping faith in Sigurd's judgment, because I believed in him and his vision.
Co?
Do as Eivor commands, he told me, and I have. Against my better judgment, I did as you have asked me. And where has that left us? Without a Jarl, without a purpose, watching you chase glory around this land like a spooked hare!
You could have come to me in confidence, Dag, but that offer is gone.
I have no need of it. My mind is fixed. Hear me all! I challenge Eivor for the leadership of this clan until Sigurd is safe home.
Walk away, Dag.
No! We fight to the death!
O nie. Naprawdę?
Zgoda nie, postradałeś rozum. Myślę, że nie, to i tak chyba mnie zaatakuje. A trójka może tutaj rozwinąć dalszy dialog. Zobaczymy, no. Musimy coś wybrać.
You spew nonsense, Dag. This is absurd.
Enough! Let the circle be made! I'll crush you underfoot!
No. Jednak nie podziałało, musimy z nim walczyć. Oczywiście spróbuję go zaatakować w jego słabe punkty.
Please! Please, both of you!
Dobra. Tak teraz. Nie jest aż tak silny. Jest niestety albo stety.
Is that the best?
I do not want to do this! Walk away!
Dobra. Nie udało ci się, kolego.
What's the matter, Eivor?
Teraz też.
Are you scared?
Only for what I must do.
Pięknie. Trójeczka.
Do you not see what you do? You walk a fool's path, Dag. This does not need to happen.
A coward to the last. Have courage, Eivor. I will make it quick. You should have listened.
Jesteś jakiś popierdzielony gościu, no.
You might have saved yourself.
Kurde. Nie mogę w ogóle uników robić. Jestem zbyt wyczerpany chyba troszeczkę.
I would grant you exile. Leave this place, but go with your life.
Spare me your pity and fight!
So be it.
Naprawdę?
You leave me no choice.
Please! Please, both of you!
Naprawdę?
You could have waited. You could have come with me. You are a fool, Dag. You see where it has gotten you.
Ajajaj, dobra.
Silence!
Oj, oj, chcę go dokończyć. Tutaj z miecza. Fajna scenka może być. No właśnie. No niestety, no, to był jego wybór. Ej, Boże, ty. Co ja? No daj mu chociaż topór.
If I had any pity, I would not lavish it on this poor fool. He forced my hand. Yes, and the cost of disrespect is death. You said it yourself.
No niby tak, nie?
All he demanded, you gave him. That should be enough. I have no need for one so fragile in my hall of heroes. He fought for what he believed in. Does that not count for something? Does it? You killed him all the same.
No tak.
What is the true cost of disrespect? The choice lies with you. It should not have come to this, old friend.
Daj mu ten topór. Daj.
Take this and fly to Odin's Hall. Whatever you sought in this life, may you find it in the next. Go to your homes. I will lay him to rest. Go to your homes! Dag accused me of betrayal. He accused me of breaking my oath. And this is the answer I gave him. Now you will hear the truth unvarnished. None more than me wishes for Sigurd's safe return. You know this. You know this. All of you.
Co się tak patrzysz?
And I will burn the fields and dredge the rivers of Wessex to find him. That is my oath! That is my oath.
Niezły przypał. Mega przypał.
I will find Sigurd. You will not be without your Jarl. This I promise. Dag, you lived as you died, proud and defiant. I cannot begrudge you for that. I miss hearing you tell your stories, old friend. But I remember them well.
No co no. Sam zdecydował, nie? Chciał stanąć mi na drodze, no niestety no. Nie odpuścił, jak to się mówi, nie odpuścił. Troszeczkę żałuję, że tamtemu nie dałem toporka. Ale nie pamiętam, kto to był, kurczę.
There was so much we were meant to do.
Tu mamy jakąś misję. Też. Kurczę, pomów z Diegiem. Kurczę, dobrze, czekajcie, że sobie rozdamy tutaj punkty umiejętności od razu. Gdzieś tutaj chciałem ten kończący, nie? Strzał kończący, właśnie. Droga wilka i będziemy mieli tutaj strzał.
How to draw without your hand to guide me.
To będzie jakaś misja poboczna. Krucza przystań.
Tovi.
Eivor, it's Sven. He passed while I was away.
Tovi, I'm sorry I wasn't there.
No one was. We had planned to brand Tekla's barrels that morning, and we talked about what we might have for supper. And when I went to collect him, he was in his bed, sleeping, I thought. But he was already gone.
I'm sure he went in peace.
But he went with plans. Things he wanted to do, things he meant to do. His death was so empty, not like in our stories.
Słuchaj w milczeniu. W jakich sagach?
What stories do you mean?
When we tell stories, the old and wise, they have this calm about them. They know when their end has come and they are ready. Sven wasn't ready, and I wasn't ready either. He was supposed to teach me things. I'm still learning. Everyone looks at me like I will simply carry on his work, as if nothing happened. Because they don't know. They don't know I'm not ready.
Life may ask more of us than we are prepared to give. But all we can do is our best. I was not prepared to lose my parents. But in a flash, they were taken from me. I pressed on, determined to live.
That must have been punishing. But you are so strong and so determined.
Someone else might have done better than me, or worse. But this was the fate woven for me, so I live it. I know Sven believed in you, in your craft. So do you believe in him? Do you trust him?
He was the most skilled artist I have ever known.
And he chose you. You may step up or step down, whatever you decide. But know that he had faith in you.
Thank you, Eivor. I need to get home.
Be strong, Tovi, and know you are valued.
Pochodnia w mroku, proszę bardzo. Wykonaliśmy tutaj sobie misję. Super. Tam jakaś zwierzyna łowna. Można sobie ją złowić. Złowić na strzałę na przykład. Dobrze, to w sumie nam teraz zostało, kurczę, polecieć sobie tam. Tam sobie polecieć i zadanie zebrać jakieś. Kurczę, tutaj mamy troszeczkę tych misji w naszej kurczej przystani, ale ja myślę, że na ten odcinek sobie odpuścimy to. No i po prostu zaatakujemy tutaj jakiegoś brzydala. Zaatakujemy sobie tutaj jakąś gościarkę, Redwalda. Więc opis jest taki, że ojciec Redwaldy był bogatym człowiekiem. Zamordowała go we śnie, nie dla spadku, lecz czystej przyjemności. Więc my też ją zabijemy z czystej przyjemności. Więc szybko lecimy podróżą. Dobra, mamy ją. Możemy oczywiście ją pokonać. Użyjemy umiejętności przede wszystkim. Dobra. Leży. Dobra, nie leży. Trzeba uważać. Dobra, do tyłu. Aj. Aj, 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 aj. No kurde, co to ma być, no. Dawaj nogę, skurczybyku. Daj mi nogę, daj mi nogę. Bo ja bez nogi żyć nie mogę. Daj mi nogę, daj mi nogę. O, była noga. Aj, jeszcze plecki musi mi dać. Daj mi plecki, daj mi plecki, bo ja bez plecków żyć nie mogę. Aj, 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 aj. Kurde, 14 strzałów mi zostało, nie mogę trafić w te plecy. Kurczę, a koleś jest naprawdę dobra, to jest gościara, to mówi... Aj, mówi jak koleś.
Inaczej nie dam rady go trafić. A bardziej jej, tylko... Kurczę. To jest bardzo skomplikowane. Kurde, no... Ja nie wiem, kto tutaj poustawiał te
That which is hidden confound you!
patyki. Dobra, strzały się skończyły. No co za gówno! Aaaa! Kurczę. O kurde! Jaki input lag. Dobra. Leży? Kurde, prawie. Jest! Udało nam się. Ja pierdzielę, masakra. Dobi. Masakra.
I once served and prayed under St. Chad at Tamworth. I was a monk. I should have stayed there.
Did St. Chad die with his axe in his hand?
St. Chad will be revered for avoiding the axe. I wish I had done so myself and not taken a path full of violent honor. The old gods will fade from our sight in time. God forgive me, for I have sinned.
Sayonara. Dobra. Co mamy?
No zniknął, zniknął. A z niego co mamy? Mniejsza runa. No, tak średnio bym powiedział. Sprawdźmy sobie umiejętności tutaj, czy już mogę sobie odblokować to. Nie mogę jeszcze. Czekajcie, droga wilka, dlaczego nie mogę? Pozyskaj. A, nie... Ojery. Milimetr nam zabrak. Kurczę blade. Ale przynajmniej możecie sobie tutaj zobaczyć u mnie, że ulepszyłem sobie ekwipunek jako tako. No tak, miałem już jedno podejście do tego bossa. Tak to nazwijmy, bossa albo półbossa. No i się nie powiodło. Więc zostałem zmuszony wręcz, aby ulepszyć sobie mój ekwipunek. Więc tak to wygląda. Na razie tak 50 na 50. Więc tutaj mam zestaw łowcy i tutaj mam jeszcze pancerz wrasta, gdy otacza cię więcej niż dwóch wrogów. Tak to wygląda u mnie. Tutaj jedynie bym zmienił sobie ten świąteczny zestaw. Czekajcie, bo to jest szybko po każdym bloku. Bo kto z czymś współgra, ale nie wiem z którym zbytnio. Ale mniejsza z tym. Tak to mniej więcej u mnie wygląda. Więc ja będę z wami się żegnał. Siemaneczko, trzymajcie się, całeczka, do następnego. Pa, pa!